Tak dalej. Więc dzielenie obecnie wywiadu na cywilny i wojskowy albo kontrwywiadu na cywilny i wojskowy jest, bym powiedział, no, anachronizmem co najmniej, ale też jest po prostu głęboko nieskuteczne, bo załóżmy, że mamy transport broni, który jedzie sobie z zachodu na wschód cywilnym, cywilnym transportem kolejowym. I jaka służba kontrwywiadowcza ma go osłaniać? Czy ma to robić kontrwywiad wojskowy, czy ma to robić kontrwywiad cywilny, który jest odpowiedzialny za infrastrukturę wrażliwą, czyli kolej, no ale jest to przecież transport wojskowy, jest to broń.
Broń.
Więc ja jestem głębokim zwolennikiem tego, aby służby specjalne w Polsce zostały zmodyfikowane w taki sposób, czy zreformowane w taki sposób, aby połączyć służbę wywiadu wojskowego i agencję wywiadu w jedną dużą, sprawną i efektywną służbę wywiadowczą. Natomiast służby kontrwywiadowcze powinny również połączyć swoje siły i stworzyć jeden mocny instrument państwa, który będzie go zabezpieczał przed działaniem obcych wywiadów, prawda? Bo to jest znowu taki, taki przykład.